Rozpoczynając nasze świętowanie w tym najważniejszym miejscu, w ten najważniejszy sposób, Eucharystią, chciałbym bardzo serdecznie wszystkich Państwa przywitać, wyrazić naszą ogromną wdzięczność i radość, że możemy dzisiaj tutaj się spotkać, że możemy ten dzień i ten moment spędzić razem.
Dokładnie dwadzieścia pięć lat temu ten dom został poświęcony i w to świętowanie nas, zmartwychwstańców, wpisuje się dzisiaj nadanie imienia Katolickiej Szkole Podstawowej Montessori ojca Pawła Smolikowskiego, zmartwychwstańca, który niewątpliwie najlepiej znał założycieli i nosił w sercu to marzenie o człowieku zmartwychwstałym, odrodzonym.
God can only reveal himself when we are faithful, when we bear witness to him, revealing to others that his love and his presence is forever and one hundred percent.
Ten dzień jest ważny, bo pokazuje, że to, co robimy w katolickich szkołach, nie ogranicza się tylko do nauczania, do edukacji, trochę o tym mówił ksiądz generał, ale też jest właśnie tym wymiarem duchowym, tym odniesieniem do wartości i bardzo cieszę się, że ksiądz Paweł, ojciec, tak sobie pozwolę, ojciec Paweł Smolikowski będzie naszym przewodnikiem, wzorem do naśladowania, będzie nas uczył, jak mamy w takim codziennym życiu być po prostu dobrymi ludźmi. Ufam, że tak będzie.